Najdrobniejsze działanie jest potężniejsze niż największe intencje. Cześć, witajcie. Witajcie w piątek, końcówka tygodnia, ważnego tygodnia. Dużo się działo u mnie różnych rzeczy wymagających. To nie był łatwy tydzień, takie też trzeba przeżyć. Więc na koniec coś, co będzie bardzo inspirujące. Jedną z milszych chwil tego tygodnia była ta, kiedy otrzymałem książkę, która trafiła do pomarańczowej teczki od razu. Dziś pomarańczowy sweterek, pomarańczowa teczka, dużo energii na początku już wiosennych podmuchów. To jest książka, aż się dziwię, że jeszcze jej nie miałem, napisana w 2021 roku. Bardzo ważna książka Johna C. Maxwella i Roba Hoskinsa Zmieniaj swój świat. Zmieniaj swój świat. Bardzo ważne wezwanie do działania. Wiecie, to jest też taki bardzo ważny temat, o którym chociażby Nick Vujicic mówił w minionym tygodniu podczas konferencji w Warszawie. Że dzisiaj bardzo ważne jest to, aby właśnie coś zrobić, aby ruszyć. Posłuchajcie, co pisze John Maxwell w książce Zmieniaj swój świat. Tato Roba, Bob, Rob to współpracownik teraz bliski Johna Maxwella w jego inicjatywach mających zmieniać świat, więc tato Roba, Bob, założył w roku 1987 One Hope i zawsze rozumiał, jak ważne jest podejmowanie działań. Rob często słyszał, jak ojciec mówił: po prostu zrób coś. Gdy ktoś mówi Bobowi o jakiejś naglącej potrzebie, ten zawsze odpowiada: co zamierzasz z tym zrobić? Jakże ważne pytanie, prawda? Przykład ojca pokazujący, że widząc potrzebę trzeba podjąć działanie, wpłynął na to, jak Rob prowadzi One Hope oraz wiele innych inicjatyw i ruchów, w których uczestniczy. Używając słów Dwayne Mellor, przywódczyni, która wprowadziła pozytywne zmiany w Avondale, najdrobniejsze działanie jest potężniejsze niż największe intencje. Najdrobniejsze działanie jest potężniejsze niż największe intencje. Nadszedł czas, by coś zrobić. Nie ma problemu, by zacząć, nawet jeśli nie znasz wszystkich odpowiedzi. Rób to, co potrafisz. Nie musisz znać wszystkich kroków na tej drodze. Nie ma cudownego środka. Nie ma idealnego planu. Skup się na sprawie, a nie na perfekcji. Jeśli chcemy czynić różnicę, nie ma miejsca na bezczynność. Albo będziesz szedł naprzód, albo ześlizgiwał się w tył.
Zacznij iść naprzód i zaproś innych, by do ciebie dołączyli. Jeśli tego nie zrobisz, być może za rok obejrzysz się za siebie i pomyślisz, mogłem to wtedy zrobić. Gdy zaczynałem tworzyć Equip, nie miałem pojęcia, że wyszkolimy miliony liderów. Gdy Rob przejął One Hope, nie wiedział, że organizacja będzie pomagała dzieciom niemal w każdym kraju świata. Po prostu wykonywaliśmy kroki naprzód, mając nadzieję na zmianę. Twoim celem jest doskonalenie różnych rzeczy tak, jak potrafisz. Twoim celem jest doskonalenie różnych rzeczy tak, jak potrafisz. Pomyśl, co lepszego możesz zrobić. Stopniowa, powolna zmiana jest lepsza niż status quo. Pisarz i emerytowany prezes Services Master William Pollard powiedział: bez zmiany nie ma innowacji, kreatywności ani motywacji do doskonalenia. Ci, którzy inicjują zmianę, będą mieli lepsze szanse na zarządzanie zmianą, która jest nieunikniona. Powtórzę znowu, ci, którzy inicjują zmianę, będą mieli lepsze szanse na zarządzanie zmianą, wpływanie na nią, która jest nieunikniona, prawda? Wolisz pomóc pozytywnej zmianie, czy zostać zmieciony przez negatywną, która zajdzie bez ciebie? My wolimy raczej być katalizatorami pozytywnej zmiany, bez zastrzeżeń. Wierzymy, że ty też. Piszą Rob Hoskins i John C. Maxwell w książce Zmieniaj swój świat. Bardzo ważnej książce, która ma być takim właśnie impulsem dla każdego pozytywnie myślącego człowieka do tego, aby zmieniać świat wokół siebie. Tak? Przy czym nie mamy tu na myśli jakichś ogromnych projektów zmieniających rzeczywiście cały świat. Chodzi o to, żeby zacząć robić coś wokół siebie, coś, co może zmienić życie rodziny, nasze, naszej społeczności gdzieś wokół na lepsze. Już dawno nie znalazłem tak budującego i mobilizującego fragmentu jak ten, a tę książkę tak po prostu otworzyłem na chybił trafił. Wiecie, tu mam jakieś magiczne takie odkrycia w niej. Otwieram ją i znajduję właśnie to, co miałem znaleźć. Dzisiaj miałem dla nas znaleźć właśnie ten kawałek Rób coś. I o tym samym mówił Nick Vujicic. W dzisiejszym świecie coraz większym wyzwaniem jest to, żeby ludzie coś zrobili. Żeby się ruszyli sprzed ekranu, z fotela, z krzesła, wyszli i coś zrobili, prawda? To jest dzisiaj niesamowita wartość. I tak niewiele do tego potrzeba z drugiej strony, prawda? Ta poprzeczka sukcesu jakby wisi coraz niżej moim zdaniem. Wystarczy się ruszyć i coś zrobić i zaczynają się dziać rzeczy.
Także mam nadzieję, że my to wiemy. Jeśli chcesz komuś o tym powiedzieć, to użyj tej audioinspiracji słów Johna Maxwella z tej książki. Bardzo proszę, będzie mi miło. Będzie mi bardzo miło, jeśli ruszymy kogoś, jeśli też ktoś do nas dołączy, prawda? Zmieniajmy nasz świat. Ja myślę, że ten rok będzie bardzo ważny w zmienianiu naszego kraju, naszej okolicy. Tak coś czuję, że będzie bardzo ważne i oby te zmiany odbywały się tak, jak my chcemy, ale żebyśmy byli zarządcami zmian, to musimy coś zacząć robić, prawda? Bo ludzie dzielą się na tych, którzy obserwują, co się dzieje i nic nie wiedzą, na tych, którzy obserwują, co się stało, tak, i rozumieją, i na tych, którzy coś zrobili i wywołali to, co się wydarzyło. Więc zastanów się, w której grupie ty chcesz być. Ja myślę, że my, audioinspiratorzy, wiemy, w której. No dobrze, to dobrego weekendu nam wszystkim życzę. Niech już temperatura rośnie, promienie słoneczne docierają coraz dłużej do nas, jest coraz jaśniej, coraz bardziej pozytywnie, co mnie bardzo, bardzo cieszy. Oby do wiosny. Trzymajcie się. Cześć.